A to dlatego, że osoba, której numer został wylosowany, nie odpowiedziała na to zaproszenie, więc mamy taką fantastyczną kumulację. Regulamin naszego programu został zatwierdzony przez dyrektora Izby Celnej. Program jest realizowany w oparciu o licencję wydaną przez niego. I jeśli chcesz zapoznać się z tym regulaminem, to jest na stronie w w w kropka t v n kropka p l albo na osiemset sześćdziesiątej telestronie T V N. No i jeszcze tylko na koniec budżet. Pula nagród w naszej wielkiej zimowej loterii to aż milion dziewięćset tysięcy złotych. Robi wrażenie, prawda? Zapraszam do naszego pierwszego konkursu. Uwaga, już myślimy, co to takiego może być. Coś czerwonego. Coś czerwonego, zamykamy oczy, wyobrażamy sobie kolor czerwony i co czerwonego może być. Mamy aż dwanaście odpowiedzi. To jest naprawdę sytuacja, w której, no mam nadzieję, no przynajmniej połowa tych odpowiedzi bez problemu zostanie trafiona, a wtedy zaproponuję wam bardzo atrakcyjne nagrody. trzysta złotych to jest nagroda gwarantowana, jeśli podasz mi jedną z tych dwunastu odpowiedzi, ale możemy się zabawić w zamianę trzystu złotych na nagrodę z walizki. W walizkach od dwustu do tysiąca złotych, ale uwaga, takich nagród po tysiąc złotych jest aż pięć, więc też jest duże prawdopodobieństwo, że jeśli się zdecydujesz na tę zamianę, to będzie to no, bardzo korzystna zamiana nagrody. To do dzieła. Najpierw myślimy o czymś czerwonym, bo oczywiście od tego trzeba zacząć. Trzeba trafić w jedną z tych dwunastu odpowiedzi, ale skoro ich jest aż dwanaście, to naprawdę prawdopodobieństwo jest całkiem spore. Już można, już minęła godzina siódma, już powiedziałam zasady, numery, wszystko, co miałam powiedzieć na początku, <laughs> zostało powiedziane, więc czekam na pierwszą osobę, która mm, zacznie się z nami bawić. Od razu też mówię, że jak się te telefony zaczną pojawiać na antenie, to słuchajcie odpowiedzi. Od pierwszej odpowiedzi słuchajcie się nawzajem, bo wtedy no, łatwiej będzie wykombinować coś nowego i nie powtarzać tych haseł, które już padają i wiadomo, że to już nie jest żadna z tych dwunastu odpowiedzi, które są u nas ukryte na tablicy, na razie ukryte, ale mam nadzieję, że dzięki wam, z waszą pomocą zaczniemy je bardzo szybciutko odkrywać, zgadywać i nagradzać. Każda dobra odpowiedź, przypominam, to albo trzysta złotych gwarantowane, które wyślę. Zapraszam osoby pełnoletnie, jeśli macie chwilę czasu, teraz rano, w poniedziałek. Ja wiem, że to taka nie najlepsza pora na to, żeby myśleć i dać sobie czas, dużo czasu, ale tutaj nie potrzeba wcale dużo czasu. Łapiesz telefon, dzwonisz, możesz nawet biegać po mieszkaniu. Halo?
Poziomka.
O, poziomka. Bardzo dobrze. Jak pani ma na imię?
Hania?
Pani Haniu, mamy odpowiedź poziomka, gratuluję. I teraz moja propozycja, trzysta złotych czy nagroda z walizki. W walizkach jest pięć nagród po tysiąc złotych, najmniejsza nagroda to dwieście. Zostaje trzysta złotych czy zamiana?
Nie, walizka.
Walizka, no to proszę wybrać sobie numerek od jeden do trzydziestu.
Cztery.
Numer cztery, zaglądamy do walizki numer cztery. dwieście złotych, Pani Haniu, dwieście złotych. No ale warto próbować, bo jak się nie próbuje, no to można przeoczyć, naprawdę przegapić fantastyczną okazję. Gratuluję, pozdrawiam. Halo?
Oczy.
Oczy czerwone bywają, <laughs> zwłaszcza o szóstej, siódmej rano. Nie mamy tej odpowiedzi, pozdrawiam. Kto jeszcze ma jakąś propozycję? Udało się, zobaczcie. Poziomkę mamy trafioną, poszła za dwieście złotych. A teraz zmiana nagród. czterysta złotych nagroda gwarantowana za każdą z tych jedenastu, bo jeszcze mamy jedenaście odpowiedzi na tablicy. Albo nagroda z walizki, polecam, bo mamy tutaj aż pięć nagród po tysiąc złotych. Halo?
Usta.
Usta! Bardzo dobrze! A pani jak ma na imię?
No znowuż Hania.
Pani Haniu, cudownie! To jest odpowiedź numer pięć, ale ma pani szczęście.
Oj,
Ten poniedziałek przejdzie do historii. Proszę, czterysta złotych czy nagroda z walizki?
yy, walizka.
Walizka, no to próbujemy. Trzymam strasznie mocno kciuki, żeby tym razem była ta zamiana lepsza. Proszę, y, y, która jeszcze raz?
Osiemnaście. Osiemnaście.
osiemnaście, dobrze, już pokazujemy. Walizka numer osiemnaście to czterysta złotych, czyli zamienił stryjek siekierkę na kijek.
No to dobrze.
No ale dobrze, czterysta plus dwieście to mamy już sześćset złotych, wysyłamy w ciągu pięciu dni roboczych. Pozdrawiam i czekam na panią jeszcze. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, coś czerwonego?
Cegła.
Cegła. Tej odpowiedzi nie ma. Pozdrawiam. Myślimy dalej. Mamy dwie odpowiedzi, to obie odgadła pani Hania. Cudownie, gratuluję raz jeszcze. Usta poziomka. Mamy jeszcze dziesięć haseł. Każdy z nich jest warte czterysta złotych, jeśli zdecydujesz się na nagrodę gwarantowaną. Albo nagroda z walizki. Możemy zamienić. Tutaj mamy aż pięć walizek, gdzie jest tysiąc złotych ukryte. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Coś czerwonego.
Planeta.
Jeszcze raz?
Planeta.
Planeta czerwona. Nie, tego hasła nie ma. Pozdrawiam, kłaniam się i czekam na kolejną propozycję. Co jeszcze ci przychodzi do głowy? Zastanów się i dzwoń. Co chwilę mamy telefon na antenie. Halo?
Halo?
Jaki może być, jaka może być odpowiedź?
Kier.
Kier. Nie, <laughs> tego hasła też nie ma, ale mogłoby, oczywiście. Świetne. Wszystkie propozycje świetne, wszystkie pasują do tego konkursu. Mamy usta poziomka, dwie, dwa hasła, które już no, udało się trafić i na dodatek pani Hani, jestem naprawdę ciągle pod wielkim wrażeniem, ale sami popatrzcie, to są, no, kojarzy się i usta i poziomka kojarzą się z kolorem czerwonym. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, co jeszcze może być czerwonego?
Kredka.
Kredka. Nie mamy tego hasła. Do usłyszenia. dziesięć haseł. czterysta złotych nagroda gwarantowana albo walizka. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jaka A? Szukamy imienia na pięć liter. Ostatnia to A. No i zaczynamy od nagrody pół tysiąca złotych. Potem będę tłumaczyć, co się będzie działo. Zapraszam widzów pełnoletnich. Słuchajcie, pół tysiąca złotych do zdobycia za pierwsze hasło. Już myślcie o tym imieniu, a ja wam jeszcze pokażę, gdzie były te nagrody po tysiąc złotych, żebyście nie mówili, że, że, że nie było. Proszę bardzo, tu była nagroda tysiąc złotych. Kolejna nagroda w tej wysokości to walizka numer sześć. Było, było.
Proszę, jeszcze było tu, zaraz pod spodem, proszę. I kolejna nagroda, mamy już trzy, czyli jeszcze dwie. Tutaj tysiąc był ukryty i ostatnia walizka z nagrodą tysiąc złotych, której niestety nikomu nie udało się wygrać, ale będziemy już poprawiać ten stan. To była walizka numer dwadzieścia dziewięć. Dobra, koniec tego konkursu z walizkami. Imiona, imiona pięcioliterowe, oczywiście w wersji pełnej. Zwykle tak u nas jest, chyba że mówimy, że można zdrobnienia. Nie, nie można zdrobnień. Kto zaczyna ten konkurs? Halo?
Iwona.
Dzień dobry. Iwona to jest imię do konkursu, czy twoje imię? Czy podajesz to imię?
Podaję to imię.
Dobrze, <laughs> świetnie. I masz pół tysiąca złotych. Gratuluję, pozdrawiam serdecznie.
Tak, Iwona.
Iwona, dobra odpowiedź, już wpisuję. I teraz uwaga, te litery nie mogą się powtórzyć poniżej i dlatego następna runda jest już warta siedemset złotych. Mamy pierwsze imię Iwona. Litera I nie może już być nigdzie na początku. Litera W nie może być nigdzie na miejscu drugim. To samo z literką O na trzecim i N na czwartym, ale na przykład N może być na pierwszym albo W może być na pierwszym. Możecie w innych kolumnach tak, one mogą się pojawić, ale nie mogą w kolumnach pionowych, pod spodem. Mamy pierwszą nagrodę zdobytą, pół tysiąca złotych, a teraz siedemset złotych za następne imię, bez zdrobnień. Iwona, świetna odpowiedź. Kończy się na A, ma pięć liter, nie jest zdrobnieniem, dlatego mogłam zapłacić. Myślicie, to naprawdę nie jest proste. <laughs> No oczywiście początek. Im mniej tych liter, tym łatwiej, ale za chwilkę będzie naprawdę duży problem. Dlatego kto teraz ma odpowiedź, warto już teraz wygrać te siedemset złotych, a potem możesz próbować znowu. Jeśli jesteś osobą pełnoletnią, nie ma co tracić czasu. Dzisiaj nie mamy długiego programu, dlatego no, dobrze byłoby radzić sobie z tymi kolejnymi etapami tego konkursu jak najszybciej, żebyśmy doszli jak najdalej, żeby sobie dać więcej czasu później, kiedy trudniej będzie odgadnąć nową, e, dobrą odpowiedź. siedemset złotych czeka. Podaj mi imię, tylko imiona. Dzisiaj w tym konkursie tylko imiona. I na dodatek bez zdrobnień. Szkoda, bo te zdrobnienia by nam się tu przydały, ale nie może być. Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Jakie pani imię proponuje do konkursu?
Kasia.
W tej chwili skończyłam zdanie informujące o tym, że nie może być zdrobnień. Kasia to zdrobnienie. No właśnie przydałoby nam się, bo i Kasia, i inne by tutaj pasowały, ale niestety Kasi nie mogę uznać.
Jeszcze raz powtarzam, imiona w pełnej wersji, bez zdrobnień. Mamy problem już w drugim etapie, dlatego tysiąc złotych. Podnoszę tę nagrodę. Tysiąc złotych. Podaj mi imię pięcioliterowe, kończące się literką A. Pozostałe litery nie mogą się powtarzać w kolumnach pionowych z tymi, które są już wpisane. Na szczęście na razie jest tutaj tylko po jednej literze w każdej kolumnie, więc jeszcze, jeszcze mamy pole manewru. Dosyć spore, ale bez zdrobnień. Nie może być Kasi. Nie może być Kasi, nie może być Basi i tak dalej, i tak dalej. Kto ma odpowiedź? Proszę pomyśleć, zastanowić się, sprawdzić. Teraz jest to jeszcze w miarę do ogarnięcia, <laughs> potem będzie gorzej, ale już teraz tysiąc złotych, tak wielka, cudowna nagroda do zdobycia. Tysiąc złotych czeka. Podaj mi swoją propozycję. Zadzwoń, zadzwoń, bo inaczej tego nie załatwimy. Tylko za pomocą numeru telefonu, no i oczywiście jeśli jesteś osobą pełnoletnią. Jeden numer, drugi numer, nie ma znaczenia, pod który dzwonisz. Szanse na to, żeby trafić na antenę są takie same. To się może stać w każdej chwili, w każdej sekundzie. Liczy się moment, czy to twoje połączenie trafi na otwartą linię, a nie to, z jakiego telefonu dzwonisz. Tylko trzeba próbować. Może warto nawet dwa razy spróbować.